Witam wszystkim serdecznie. Dzień dobry Państwu. Warto wiedzieć. Na pewno tam się zastanawiasz. Kurde, mam bóle głowy. Od czego to jest? Od czego to się wzięło? Bóle głowy. A, wiadomo. Może coś z środka. Bóle głowy. No faktycznie, coś od środka, w środku. Może warto zastanówmy się, co jadłyśmy. Jaka to była przyczyna, że spowodowało bóle głowy. O tak o, nie przyszło. Przeanalizuj się. Przyczyna. Jest wiele przyczyn bóle głowy. Co to może być? Na przykład mam ja kilka przyczyn, która wpływa na moment bóle głowy lub jutro, na drugi dzień ogromny ból głowy. Może u Was też macie podobne, tylko musicie sobie zaobserwować, co jadłam, co było na jutro lub teraz kilka godzin wieczorkiem, o, przychodzi bóle głowy. Zaobserwujcie. Podam kilka przyczyn bóle głowy od tych pokarmów. Zatem zapraszam. Jeśli Ci podobał dzielenie wiedzy, zasubskrybuj i zalajkuj mi ten kanał. Będę wdzięczna. Dobrze. Do tych pokarmów najczęściej powodują bóle głowy należą czekolada, czerwone wino, kofeina, wiadomo jak kawa, herbata ciemna, Coca-Cola, Coca-Cola, wędzone mięso, wędzone, ser pleśniowe. Lubicie, ja też bardzo uwielbiam, ale powoduje bóle głowy. Orzechy, orzech mała ilość, ale orzech duże. Też ktoś lubi masło orzechowe. Różne, wszelki alkohol, jak wiecie, zawsze się sprawa alkohol na jutro. Oh my god, straszny ból. O, najgorzej alkoholowe, kolorowe, różne ładne kolor, czerwono, różowe, kolorowe źle wpływa na nasze zdrowie i również szampany kolorowe.
Ciekawe również lody. Lody. Również konserwowane mięso. Dużo azotyny. Zastrzyki. To już wiadomo, to już niezdrowie, źle działa na flora bakteryjna, jelito. Również mięso wędzone, już widziałam wcześniej, wędzone i również plekowane. To się nazywa plekowane mięso, kiełbasa mocnymi azotyny, w tym parówki złe, parówki. Też kiełbasa chemiczne, azotyny. Również źle wpływa na bóle głowy. I coś ciekawe, niektóre warzywa, jakie na przykład fasola, zielony groszek, kiszona kapusta, cebula, również owoce cytrusowe też źle wpływa. Rodzynki, czerwone śliwki, figi i awokado. To wszystko na jutro lub wieczorami zawsze jest reakcja, coś nie tak, boli głowa, co ma związane z jedzeniami, które co było ja jadłam. Warto wiedzieć, może nie wszystkim, ale większość, badanym większość zgadza się, to tutaj ważne podałam. To wszystko. Zalajkuj, zostaw komentarz, jeśli masz jakieś pytania.